Witam was, ziomeczki, bardzo gorąco i serdecznie w piętnastym odcinku ze Skywarsów. Nie przedłużając, widzimy się na starcie pierwszej areny. Dobra, jestem na pierwszej dzisiaj arenie i zbieramy itemy. Tak, muszę na samym początku powiedzieć to, że pod ostatnim odcinkiem ze Skywarsów było, uwaga, dziewięć łapek w górę. Tak naprawdę się cieszę, ponieważ co do Skywarsów, raczej co do mojego kanału, to się rzadko zdarza, że jest co najmniej powyżej sześciu, pięciu łapek w górę, może siedem jeszcze, ale no tak naprawdę się cieszę z tego. Można powiedzieć, że już powoli robimy coraz lepsze postępy. Można powiedzieć, coraz większym youtuberem się zdarzam. Dobra, jestem na środku. Miałem, znalazłem w skrzyni właśnie na wyspie jednej trzy perełki. I jest, widziałem jakiegoś tu typa, ale nie wiem kompletnie, gdzie on jest i chcę go znaleźć i no go zabić, jak to zawsze ja to robię. Chociaż znając moje szczęście, to się to nie może nie udać, ale właśnie szukamy tego typka. No to po prostu zrobię cięcie, jak go znajdę. Wchodzę i klepiemy, klepiemy, klepiemy pierwszego typa, dobra, klepiemy, klepiemy, zabiję go, zabiję, zabiję, dobra, zabiję pierwszego typa. Dobra, jest tu typ. Niech to zrzucił mnie. Jest, dobra, jest tu on, jest tu on, wygrałem. Jak widzicie, wygrałem arenę, pierwszą arenę na tym odcinku wygrałem, jak widzicie, naprawdę fajnie się cieszę, jaki on miał mieć sharpness. Ale tak naprawdę się cieszę, a więc dzięki, y, dzięki za odcinek. A więc, widzi, a więc nie przedłużając, widzimy się na drugiej środkowej dzisiaj arenie. Dobra, jestem na drugiej dzisiaj arenie i utknąłem. Dobra, wydostałem się i chciałem powiedzieć o tym, że mm, miałem w planach zrobić, o, w końcu znalazłem wejście. Miałem w planach zrobić mm, maraton trzech filmów ze Skywarsów.
Tu jest jakiś typ, patrzcie. Typ się uwięził, typ się uwięził, patrzcie. I patrzcie, jest tu kolejny typ, nie wiem, co się dzieje kompletnie, no nie wiem, niemożliwe. Nie, i trzeci. Nie, no to już przegrałem.
Ale nie przedłużając, widzimy się na trzeciej, ostatniej dzisiaj arenie. Dobra, jestem na trzeciej, ostatniej dzisiaj arenie, po tych dwóch dziwnych arenach to no, to mam nadzieję, że ta trzecia także będzie dziwna i że cały odcinek będzie dziwny i wszystko będzie dziwne.
Say what?
Patrzcie, jest tu, jest tu typ, pierwszy typ, pierwszy typ, zabiję go, dobra, zabiłem. Zabiłem pierwszą osobę. Patrzcie, tu jest typ drugi, zestrzelę go. Patrzcie, jest, jest chyba.
Jest, zabiłem kolejną osobę. Jej, naprawdę się cieszę. I się podpaliłem. Ale nie wiem, dlaczego ona się spaliła, <laughs> ale dobra. Ale naprawdę się cieszę, zabiłem kolejną osobę, więc znowu cięcie, jak będą kolejne osoby, coś się zadzieje, więc cięcie. Dobra, jak widzicie, biegnę do kolejnej osoby i klepa, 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 zabiję ją, zabiję, tak, zabiłem, no. <laughs> Naprawdę, dzisiaj coś mi idzie, szczerze mówiąc, chociaż nagrywam te areny już z godzinę, ale mi idzie, tak, wybrałem no, tak naprawdę te areny, na których mi najbardziej idzie, ale mi idzie. Ale dobra, ale zrobimy cięcie, jak znajdę tą ostatnią osobę, chyba jest na środku, ale dobra, cięcie, jak coś się dzieje, albo, no, jak coś się zadzieje, więc cięcie. Jestem na środku, jak widzicie, jestem na środku. He, co? Widzieliście to? Widzieliście to? Co to było? Patrzcie. On stąd zeskoczył. Eee, nie trafił. <laughs> Ale nie przedłużając, widzimy się na zakończeniu odcinka. Naprawdę dziękuję za obejrzenie tego tym razem emocjonującego odcinka. I tak, możecie zostawić łapkę w górę. Będę naprawdę wdzięczny. Napiszcie komentarz jakiś miły albo niemiły. I tak, naprawdę, według mnie ta akcja, <laughs> ten koleś, typek skoczył, to naprawdę tak skoczył i nie trafił. Naprawdę, ja to zmontuję. Ta, ten odcinek mi się sam mi się podobał, chociaż jeszcze go nie zmontowałem. Mi się podoba. Dwie areny wygrałem, jedną, tak można powiedzieć, przegrałem, ale w dobrym stylu. Naprawdę, dzięki za obejrzenie tego odcinka, stawcie łapkę w górę, polecie znajomym. Dzięki za odcinek, żegnam się ja, <laughs> a więc nara, cześć! Woo!